Podczas wręczenia nagród zostały zaprezentowane fotografie dwunastu uczestników konkursu. Autorzy zdjęć, jak możecie Państwo zobaczyć, udowodnili, że z obiektu banalnego, jakim jest woda, można stworzyć niebywałe dzieło sztuki.
Rzeczywiście jesteśmy zadowoleni z tej pierwszej próby, bo to jest pierwsza edycja. No i tak podsumowując, można powiedzieć, zakończyła się sukcesem, bo wielu chętnych było i jakość prac jest rzeczywiście taka, która nas zadowala.
Fale morza, strumień czy fontanna. Woda pod każdą postacią stanowi ciekawy temat do fotografii. Jury konkursu spośród nadesłanych prac wybrało najlepszą. Łatwo nie było, ale ta praca wyróżnia się na tle innych.
Wszystko fotografuję, albo prawie wszystko, albo staram się pokazać piękno w tej fotografii, nie? Woda, jeden z wielu tematów, jaki mi się nasunął no, gdzieś przez kolegów z B T F u, a dokładnie z Bełchatowskiego Towarzystwa Fotograficznego, którzy mi dali link do tego konkursu, tutaj wystartowałem, nie? Złożyłem pracę, no i czekałem cierpliwie na werdykt. Chciałem pokazać czegoś czego człowieczka, nie? Sama woda, jak woda, no każdy ją może gdzieś tam zrobić, nie? Natomiast dla mnie liczy się jeszcze człowiek, który tam jest, nie? W jakiś sposób związany z tą wodą. No nie wiem, czy mi się udało, czy nie udało. Po prostu przedstawiłem to tak, jak przedstawiłem, nie?
Czy to jest bełchatowska fontanna?
No nie, przyznam szczerze, że nie. Nie będę tutaj może już poprawiał pana prezesa, nie? Ale załóżmy, że jest taka sama, nie? Że jest taka sama albo podobna.
Mieliśmy duży problem, no bo to zawsze są to subiektywne odczucia tutaj i to musi być grono osób, które gdzie te subiektywne odczucia gdzieś się tam sumują i wtedy daje to ten efekt wyboru, <laughs> możliwość wyboru. To nie jest takie łatwe.
Drugie miejsce w konkursie przypadło Martynie Mańkowskiej, która, jak sama podkreśla, po raz pierwszy wzięła udział w konkursie fotograficznym i nie ukrywa, że jest zaskoczona rezultatem.
Zrodził się od tak. Znaczy ogólnie ja wraz z moim chłopakiem y, siedzieliśmy u jego w rogu, ogródku i nie mieliśmy w ogóle pomysłu, że właśnie był ten konkurs, to stwierdziliśmy, że powrzucamy sobie truskawki do wody i tak jakoś wyszło.
Uchwycić ten moment to nie lada wyzwanie, a zarazem świetna zabawa, podkreśla laureatka konkursu.
Wystarczy zwykła lustrzanka, chociaż myślę, że cyfrówką też dałoby radę to zrobić.
Wiele prób było podjętych?
Nie liczyłam, ale było dużo. Z godzinkę na pewno.
Jest satysfakcja z wygranej?
Jest bardzo. To moje takie małe marzenie.
Spodziewała się Pani?
Nie. Szczerze powiem, że naprawdę się nie spodziewałam.
Organizatorzy konkursu już zapowiadają kolejną edycję, zatem ci, którzy interesują się fotografią i lubią wyzwania, już teraz powinni zastanowić się nad tym, jakie zdjęcie zrobić, by zaskoczyć jury w przyszłorocznej edycji konkursu.